Mocno wierzę, że to wideo uratuje komuś życie. Zapraszam. Dzień dobry i witam ze słonecznej Kalifornii. Mamy kolejny dzień. To jest kolejny dzień, gdzie udało mi się wstać z łóżka i ubrać się, co jest wyczynem. Natomiast już chyba piąty dzień z rzędu, więc korzystam z tego dnia. Wstaję z rana. Plan na dzisiaj: pobiegać, kupić kawę, popracować i może jeszcze zabiorę Was w parę fajnych miejsc w Funchal pod wieczór. Właśnie kupiłem kawę do domu i któregoś dnia zrobię taki odcinek, taki jeden cały odcinek, gdzie pokażę nieruchomości, jak się kupuje, proces kupowania, u kogo najlepiej, jak to się z Polski kupować albo wynajmować, etc. Bo dużo takich pytań dostaję. Będę odsyłał do odcinka wtedy. Teraz te sesje mojej pracy są takie losowe, ale w końcu się biorę tak, żeby robić konkretnie. Dzisiaj plan jest taki, że 5 godzin popracować, co jest dużo na moje warunki, ale pokażę ciekawostkę. Więc wróciłem do swojego dokumentu, czyli The 5 Minute Journal. To jest takie miejsce, gdzie piszemy, za co jesteśmy wdzięczni danego dnia, jakieś tam afirmacje i wieczorem piszemy różne rzeczy. I teraz ciekawostka jest taka, że ostatnie wpisy, patrzcie na moją systematyczność, gdy miałem gorsze dni. Znaczy 12 stycznia, <laughs> 23 lutego. Dobra, więc zadanka na dzisiaj. Troszeczkę popracowałem na Discordzie. Znaczy popracowałem, to nie tyle praca, co tutaj popisanie. Działam nad newsletterem na jutro. Chcę wrócić do newslettera, bo mam też dużo fajnych rzeczy do przekazania, więc parę tematów. I dodatkowo działam ciągle nad encyklopedią produktów online. Mam nadzieję, że to będzie fajne, więc to są zadania na dzisiaj. Działam, ruszam do pracy i za chwileczkę się zobaczymy i ruszamy może jeszcze w małą podróż. Słuchajcie, dzisiaj Was zabiorę w 3 miejsca, z których fajnie widać Funchal na Maderze. To są takie fajne miejsca, będę pokazywał też mapkę, gdzie jesteśmy. Na przykład teraz jesteśmy tutaj, widać mapkę. Ale też chciałbym wykorzystać to wideo, aby opowiedzieć o 3 rzeczach, które warto zrobić. 3 miejsca, 3 rzeczy, jeżeli mamy w swojej rodzinie gdzieś blisko osobę, która zmaga się ze zdrowiem psychicznym, właśnie szczególnie depresją, bo o tym mogę najbardziej powiedzieć. I gdy jest bardzo źle. Bardzo źle, czyli tak jak w moim wypadku, odechciewa się wszystkiego, mamy myśli destrukcyjne, nie chcemy się myć, nie chcemy myśleć o finansach, o pracy, o niczym, chcemy się rozstać z rzeczywistością. To jest taki stan, gdzie niestety, niestety dużo też ludzi jest, bo gdy nagrałem swoje wideo i wysłałem maila, dostałem setki, dosłownie setki wiadomości, bliżej 1000 niż 100 i były tam tragiczne historie, gdzie pewna pani straciła swojego męża parę tygodni wcześniej, gdzie ludzie mają super trudne sytuacje. Więc teraz czas na 3 takie rzeczy, które warto zrobić, jeżeli mamy blisko taką osobę. Mówię ze swojej perspektywy, mówię też na punkcie tego, co mi pomogło.
Bo nie wszystko jest logiczne. Zapraszam. Właśnie się okazało, że nie włączyłem nagrywania, ale później będą już normalne wideo. Ta rzecz numer jeden to pójście do psychiatry. Pójście do psychiatry tak szybko, jak się da. Jeżeli mamy blisko osobę, która nie chce iść, to trzeba tę osobę w jakiś sposób zmusić, przebłagać, przeprosić, wykorzystać autorytety tej osoby, co działa dobrze, czyli jeżeli dana osoba ma swoje autorytety, poprosić te autorytety, żeby skierowały tę osobę do psychiatry, bo czasami nie ma innej drogi, więc ta opcja, żeby pójść do psychiatry, jest super ważna. To tak jak mamy zapalenie wyrostka robaczkowego, chcemy iść do chirurga, żeby nam to zaczął leczyć, wyciął i tam potem inne rzeczy. Tak samo tutaj musimy iść, żeby nie było większego problemu. Więc to jest rzecz numer jeden i wracamy dalej do naszego odcinka. Jesteśmy w miejscu numer 2. Miejsce numer 2 jest o tyle skomplikowane, że parkujemy w innym miejscu, trzeba trochę się przejść. Więc parkujemy przy takim barze, swoją drogą, który jest dzisiaj zamknięty, ale można sobie tu zjeść. I z lewej strony tego baru jest taka ścieżka. I tą ścieżką idziemy w kierunku, który teraz też widać na mapie. Więc ruszamy i za chwileczkę porozmawiamy o punkcie numer 2. I dotarliśmy. Jest to dość łatwe podejście i fajne miejsce. Nie ma tu praktycznie w ogóle ludzi. Raz widziałem tu ludzi. Jest mega widok. Dzisiaj trochę nam zasłania widok chmura, czy co to jest, nie mam pojęcia. Ale nic to. Dobra, przechodzimy do punktu drugiego i popatrzmy na widok. Słuchajcie, mamy zaadresowany już temat psychiatry, który moim zdaniem na pewnym etapie jest jedyną opcją. Czasami, gdy jest jeszcze odpowiednio wcześnie, możemy sobie na tego psychiatrę nie pozwalać, ale moim zdaniem, tak serio, obiektywnie patrząc na efekt wszystkiego, co próbowałem, to była najlepsza inwestycja. Mówię, nie jest droga, jest dobra. I to jest tak, nasz partner, partnerka, dziecko, ojciec, mama, whatever, ma piguły i zaczyna je brać. I teraz te piguły w moim wypadku pomogły w tym, żeby było więcej serotoniny, czyli żebym miał szczęście, tak to nazwijmy. I po drugie w moim wypadku to, żebym spał, bo nie spałem, to było dużym problemem u mnie. Gdy zacząłem brać te piguły, zaczęło się poprawiać, ale nie zaczęło się poprawiać od razu. Ten proces naprawy, takie żeby w ogóle doszło do poziomu akceptowalnego, trwał powiedzmy około miesiąca. Przy czym dwa pierwsze tygodnie zażywania pigułek, zwiększania ich dawki, nawet może 3 tygodnie, to było strasznie, strasznie trudny okres. I teraz tak, to co bardzo rekomenduję, jeżeli osoba blisko zaczyna działać, to pomóc tej osobie zająć głowę. I to jest o co mi chodzi. I o tym mało kto mówi, to jest, nie wiem, to moim zdaniem jest mega istotne. Bo jak zostajemy sami z głową, nie wiem, pójdziemy pobiegać na spacer sami, czy będziemy leżeć, to w naszej głowie krążą myśli, różne złe myśli, z którymi próbujemy sobie radzić na różny sposób. A jak nie potrafimy sobie radzić, no to szukamy trudniejszych rozwiązań. I teraz tak, to co ja bym rekomendował. Załóżmy, mamy męża, tak, który ma problemy, zaczyna brać piguły, nadal jest słabo, ale jest nadzieja.
To zająć głowę tego męża czymś, czyli mąż lubi serial Przyjaciele. Siadamy, oglądamy serial Przyjaciele 24 godziny na dobę, aż zaśnie. Lubi grę Baldur's Gate. Włączamy, jak ktoś przychodzi grę Baldur's Gate 120 godzin, siedzimy z nim, oglądamy. Włączamy to, robimy sobie inną rzecz, możemy, natomiast chcemy, żeby głowa tej osoby była zajęta, aż piguły nie zaczną dobrze działać, bo to <laughs> zajmuje niestety trochę czasu. Ktoś lubi oglądać filmy science fiction. Oglądamy wszystkie filmy science fiction. Siadamy koło tej osoby i oglądamy. I teraz nie mówimy, że będzie dobrze, nie mówimy, że wszystko będzie wspaniale, etc. To nie ma znaczenia. Chcemy, żeby zająć czymś głowę, zanim piguły nie zaczną działać. Więc to z mojej wiedzy działa świetnie, u mnie zadziałało świetnie, na tyle świetnie, że jestem tutaj, kręcę wideo, jest każdego dnia coraz lepiej, więc jest to dobra opcja dla innych. Zapraszam serdecznie i tym samym kończymy nasz punkt numer 2. Dzisiaj widok jest słaby, bo są te chmury, ale ogólnie, szczególnie wieczorem, ten widok jest rewelacyjny. Dzisiaj jest jak jest, musimy to zaakceptować. I dotarliśmy do ostatniego miejsca, czyli na pole golfowe. Można tutaj przyjechać i pograć sobie w golfa. Natomiast my dzisiaj nie gramy w golfa. Przyjechałem tu, żeby pokazać widok i też, żeby opowiedzieć o punkcie numer 3. Miejsce jest o tyle fajne, że tutaj też jest kawiarnia, restauracja, więc można przyjść, zjeść, napić się kawy. I mamy widok na Funchal. Bardzo ładny. Dzisiaj taki jest właśnie zamglony <laughs> ten widok, jak sobie pomyślałem właśnie przed chwilą, że to tak jak jesteśmy właśnie w tym stanie depresyjnym, wszystko widzimy przez taką mgłę i nawet te szczęśliwe rzeczy nie dają szczęścia. To jest bardzo ciekawe. Dobra, i punkt numer 3 jest taki, że moim zdaniem, jeżeli mamy tylko taką możliwość, to warto wziąć i się spakować i pojechać w inne miejsce. To znaczy, jeżeli tak jak my mamy gdzieś możliwość wyjechania do innego kraju, super. Jeżeli może mamy możliwość wyjechania do innego miejsca w Polsce czy gdziekolwiek indziej, super. Czy wziąć Airbnb na miesiąc, czy gdziekolwiek, to trochę kosztuje, tak, ale to jest gra warta świeczki, ponieważ jak w moim wypadku było i też wiem, że u innych jest tak samo, jak leżymy cały czas w jednym łóżku i patrzymy w tą samą ścianę i tam te miejsce doprowadza nas do tego, że jeszcze bardziej się zagłębiamy w naszych myślach, które nie zawsze są dobre, to oderwanie się od tego miejsca w 100% jest mega pomocne. Nam pomogło właśnie wyjechanie na Maderę. Jesteśmy na tyle szczęściarzami, że mamy tutaj mieszkanie, więc było o wiele łatwiej. Natomiast warto wziąć swoją osobę, której nam zależy i wsadzić w samochód, czy w samolot, czy w łódkę, czy na rower i pojechać w inne miejsce. I tam sobie być z tą osobą, oglądać filmy i czekać, aż stan się poprawi. Bo jak stan się poprawi, wtedy można zacząć działać z innymi rzeczami.
O czym za chwilę. I na koniec odcinka zrobiłem taki wykres, który chyba będzie bardzo pomocny. Nie wiem, czy go dobrze widać, ale zakładam, że widać go dobrze. Więc tutaj jest nasze samopoczucie. Tu jesteśmy super szczęśliwi, tu jesteśmy bardzo blisko mroku, tak już najbliżej jak się da, a tu jest czas. I teraz, gdy nasze zadowolenie spada i tam te stany depresyjne się włączają, to do pewnego czasu te wszystkie rzeczy jak medytowanie, będzie dobrze, sport, spacery pomagają. Wiem to po sobie, ale po pewnym czasie nic nie pomaga. I nieważne co byśmy robili, nic nie pomaga. I wtedy moim zdaniem jedna z najlepszych opcji, jaką możemy zrobić, to pójść do psychiatry. Po to, żeby ten nasz cykl odwrócić. Bo jak znowu wrócimy, przekroczymy tą linię, to znowu możemy, tak jak ja teraz zaczynam spacery, zaczynam jakieś tam medytacje i inne rzeczy. I to zaczyna pomagać. Widzę po sobie, że to pomaga. Ale tu nie pomagało nic. I tutaj była tylko leki i tylko leżenie <laughs> w łóżku, i tylko zajmowanie głowy, i tylko zmiana miejsca, co mi bardzo pomagało. Są oczywiście różne eksperymentalne rzeczy, ale ja o tych nie mówię, bo nie chcę na razie. Co nie znaczy, że z psychiatry nie można brać, nie korzystać wcześniej jako konsultacji, normalny lekarz, tak? Więc trzeba mieć to w głowie. Jak nie zadbamy o to, tak? To część osób, bo dostałem też sporo takich wiadomości, nie wraca już. Robi sobie tutaj na dole taką, ma taki epizod see you i koniec, tak, historii. Więc najlepiej nie przechodzić przez tą linię, tylko dbać o zdrowie mentalne, a jak przyjdziemy tutaj, iść do psychiatry. W pierwszej kolejności. To tyle. Dzięki i do zobaczenia gdzieś kiedyś. Pozdrowienia ze słonecznej Madery. Ptaszki śpiewają, psy szczekają. Życie. Pa.